Czy słyszałeś kiedyś o świadomej manifestacji? Manifestacja to akt wcielania w życie czegoś, co wcześniej istniało jedynie jako myśl, życzenie lub idea. Ten proces oddaje istotę przekształcania tego, co niematerialne, w materialne. Tego, o czym się marzy, w rzeczywistość. Jest to dynamiczny proces, dzięki któremu nasze intencje i przekonania materializują się w świecie fizycznym. Manifestacja to jednak nie tylko akt wprowadzania czegoś do istnienia. To starannie opracowany proces, w którym każde pragnienie, każda myśl staje się elementem budującym rzeczywistość, którą tworzymy. Dodając do tego równania termin świadomy, wzmacniamy ten proces. Nie chodzi tylko o życzenie czy marzenie, ale o pełną obecność i aktywny udział w kreowaniu każdej chwili naszego życia. To przebudzenie do mocy, którą posiadamy. Mocy kształtowania naszej egzystencji z intencją i celem. Zagłębmy się zatem w siedem fundamentalnych kroków, dzięki którym możesz zastosować świadomą manifestację w swoim życiu i osiągnąć wszystko, czego pragniesz, nawet jeśli twoje marzenia wydają się nieosiągalne. Jeśli zastosujesz się do tych kroków, zauważysz, że nagle wszystkie twoje pragnienia wydają się coraz bliższe urzeczywistnienia. Wizja. Wizja to pierwszy krok do przekształcenia marzenia w rzeczywistość. To tutaj wszystko się zaczyna. Ziarno wszelkich możliwości. Na tym etapie nie tylko fantazjujesz czy marzysz na jawie, ale tworzysz jasny i wyraźny obraz tego, czego pragniesz w życiu. Nie chodzi tylko o myślenie o tym, czego chcesz, ale o wizualizowaniu tego z intensywnością i dbałością o szczegóły. W tym procesie każdy szczegół ma znaczenie. Może to być cel życiowy, zmiana, którą chcesz zobaczyć w sobie, a nawet wkład, jaki chcesz wnieść w świat. Pragnienie. Pragnienie jest ważne, ponieważ dodaje energii twojej wizji. To siła napędowa, która transformuje statyczną wizję w dynamiczny potencjał. Na tym etapie pragnienie działa jak katalizator. Ładuje twoją wizję potężnymi emocjami, czyniąc ją żywą i pulsującą. To ogień, który podgrzewa pomysł. Kluczem tutaj jest intensywność i autentyczność pragnienia. Nie wystarczy po prostu czegoś chcieć. Musisz za tym tęsknić z pasją, której nie można zignorować. To pragnienie musi być tak silne, że stanie się stałą myślą, nieugiętą siłą kierującą każdym twoim działaniem i decyzją.
Kiedy twoje pragnienie jest szczere i głębokie, staje się potężnym magnesem przyciągającym rzeczywistość, którą chcesz zamanifestować. Wiara. Czy kiedykolwiek marzyłeś o posiadaniu czegoś, ale potem zdałeś sobie sprawę, że nie wierzysz, że to możliwe? To właśnie taki rodzaj przekonania może cię powstrzymać przed zmanifestowaniem swoich marzeń. Musisz wierzyć nie tylko w możliwość zmanifestowania tego, czego pragniesz, ale także w swoje naturalne prawo do tego, aby to osiągnąć. Ta faza wymaga głębokiej introspekcji, gdzie analizujesz swoje obecne przekonania, kwestionujesz ich pochodzenie i znaczenie, a jeśli to konieczne, przekształcasz je tak, aby pasowały do twoich prawdziwych pragnień i wizji. Wiara jest bardzo ważna, ponieważ tworzy stan rzeczywistości. Kiedy wierzysz w coś, twoje ciało i umysł dostosowują się do stworzenia tej rzeczywistości. Jeśli wierzysz, że manifestacja twoich marzeń jest możliwa, twoje ciało i umysł będą pracowały, aby udowodnić, że masz rację. Akceptacja. Czwartym krokiem jest akceptacja. To moment konsolidacji, w którym w pełni przyjmujesz swoją wizję, pragnienie i odnowione przekonania. Akceptacja to coś więcej niż bierna zgoda. To aktywne i bezwarunkowe potwierdzenie twojej nowej rzeczywistości. Na tym etapie akceptacja oznacza całkowite przyjęcie siebie i zmian, których szukasz. To zobowiązanie do twojej wizji bez wahania czy wątpliwości. Intencja. Intencja to kolejny kluczowy krok, ponieważ wyznacza on przejście ze stanu przygotowania do skutecznego działania. Intencja to bezpośrednie i celowe polecenie dla wszechświata, jasny sygnał tego, co jesteś zdeterminowany osiągnąć. Musi to być świadomy wybór, zobowiązanie wobec siebie i swoich celów. Nie chodzi o nadmierny wysiłek, ale raczej o skupienie swojej woli i energii w jasny i ukierunkowany sposób. Intencja jest ogniwem łączącym świat wewnętrzny ze światem zewnętrznym, zapewniając, że twoje działania są spójne z twoimi wyższymi celami. Jest to siła napędowa twoich decyzji i wyborów, gwarantując, że każdy krok, który stawiasz, jest zgodny z twoją pożądaną ścieżką. Działanie. Szóstym i przedostatnim krokiem jest działanie. To tutaj teoria spotyka się z praktyką, gdzie sny zaczynają się materializować. Działanie to namacalne wypełnienie intencji, które wyznaczyłeś. Na tym etapie ważne jest, aby działać tak, jakby pożądana rzeczywistość była już obecna. Oznacza to włączenie do codziennych działań zachowań i wyborów, które odzwierciedlają stan istnienia, który chcesz osiągnąć.
Kiedy działasz tak, jakbyś już miał to, czego chcesz, wysyłasz wszechświatowi wiadomość, że jesteś zaangażowany w swój cel. Mówisz wszechświatowi: wierzę, że to jest dla mnie możliwe. Jestem gotów zrobić wszystko, co konieczne, aby to osiągnąć. Podejmowane działania powinny być naturalną kontynuacją Twojej wizji, pragnienia, wiary, akceptacji i intencji. To czas na podjęcie konkretnych kroków, choćby małych, w kierunku swojego celu. Twoje działania mówią głośniej niż słowa, ujawniając Twoje prawdziwe przekonania i determinację. Pozwolenie. Wreszcie ostatnim i prawdopodobnie najważniejszym krokiem jest pozwolenie. Tutaj jesteś wezwany do całkowitego oderwania się od wyniku swoich działań, poddając się nurtowi życia z ufnością i spokojem. Pozwolenie to akt odpuszczenia, rezygnacji z kontroli nad tym, jak i kiedy twoje pragnienia się zmaterializują. To uznanie, że pomimo całego twojego wysiłku i intencji, wszechświat ma swój własny czas i sposób na doprowadzenie rzeczy do skutku. Na tym etapie ćwiczysz sztukę dystansu. Nie oznacza to utraty zainteresowania ani zaprzestania troski o swój cel, ale raczej zaufanie, że zrobiłeś swoją część. A teraz czas, aby wszechświat działał. Pozwolenie to przyznanie, że pomimo najlepszych starań działają tu większe siły i wszystko potoczy się tak, jak powinno dla twojego najwyższego dobra i dobra wszystkich zaangażowanych. Praktykując pozwolenie, przyjmujesz stan równowagi i harmonii, gdzie nie ma nadmiernego przywiązania do rezultatów, ale spokojna pewność, że wszystko układa się idealnie. To akceptacja, że nawet jeśli sprawy nie potoczą się dokładnie tak, jak zaplanowałeś, zmierzasz we właściwym kierunku. Kiedy skupiasz się na przeszłości lub przyszłości, blokujesz teraźniejszość. Ale kiedy odpuszczasz swoje pragnienie, jesteś obecny w tu i teraz. A to pozwala wszechświatowi współpracować z tobą. Tworzysz również przestrzeń na to, by do twojego życia wkroczyło coś nowego. Pozwolenie jest ważne, ponieważ pozwala wszechświatowi działać na twoją korzyść. Kiedy odpuszczasz swoje pragnienie, mówisz wszechświatowi: ufam, że przyniesiesz mi to, czego chcę, we właściwym czasie i we właściwy sposób. Ten proces nie jest magiczną formułą, ale zaproszeniem do głębszego i bardziej świadomego współtworzenia rzeczywistości, którą chcemy kreować. Uczy nas, że manifestacja nie jest czymś, co nam się przydarza, ale czymś, co dzieje się dzięki nam.
Poprzez szczere i pełne zaangażowanie w każdy krok otwieramy drzwi do nieskończonych możliwości, pozwalając sobie aktywnie kształtować naszą rzeczywistość w sposób, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. Jeśli ten filmik był dla Ciebie pomocny i czujesz, że nadszedł czas, aby świadomie kształtować swoją rzeczywistość, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Jeśli masz własne doświadczenia lub myśli na temat manifestowania, podziel się nimi w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.